Siemandero, słuchajcie, pytacie się mnie w komentarzach, jaki hotel wybrać w Egipcie. Nie mam ku temu żadnych, absolutnie żadnych praw, aby wam takie coś polecać. Nie zawracajcie mi tym głowy, ale dam wam jedną dobrą radę. Przyzwyczajcie się do quality of Egypt, czyli jakości egipskiej. Nie ma tu jakości. Nie ma i koniec. Jak wybierzecie sobie byle jaki hotel, czy dobry hotel, czy byle jaki, to tak jak macie, tak traficie. Nie zagwarantuję wam nic kompletnie tego, że będzie tak, jak będziecie chcieli. Co jest najważniejsze, jadąc do Egiptu? Pozbyć się jakichkolwiek oczekiwań, zaakceptować to, co się dzieje, mieć to po prostu w dupie. Dobrze się bawić, cieszyć się piękną, czystą wodą, pięknym słoneczkiem. A jakbyście chcieli wiedzieć, jak się w Egipcie nie zesrać, no bo ta klątwa faraona, to wam powiem. Nie żryjcie i nie pijcie tyle, a będzie wam dane się nie zesranie. Jestem tu chyba 15 raz, słuchajcie, myję zęby wodą z kranu. Trochę ją tylko zawsze spuszczam, bo rury zardzewiałe, ale w Polsce jest podobnie. A czy jest tu bezpiecznie? No, powiem wam tak, tak jak powiedziałem, nie wiem, jestem 12 czy 15 raz, nigdy w życiu w mieście nie wiedziałem, żeby ktoś się bił, żeby ktoś coś komuś ukradł i uciekał. Nie wiem. Pewnie no, jak wejdziesz gdzieś tam, wiecie, w ciemne zakątki albo pójdziesz na balety trzydniowe, no to jest szansa, jak w Europie, że coś wam się stanie. Aczkolwiek ostatnie zdarzenia, jakie miały w Austrii, słuchajcie, w Austrii, a tak, w Wiedniu, przekonują mnie, że jednak w Egipcie jest bardziej bezpiecznie niż w Europie. Pozdro! A nie, jeszcze przepraszam, widziałem, jak się biją, ale turyści jak się napierdolą. Teraz pozdro.